Jezus bardzo świadomie realizuje przepowiednie Starego Testamentu mówiące o Mesjaszu. Oto bierze osiołka, pokorne zwierzę, na którym wjeżdża do Jerozolimy. Tak w Starym Testamencie zapowiadany był król i Mesjasz, który przyjedzie na osiołku objąć panowanie nad Jerozolimą, nad Syjonem, nad całym uniwersum. Pan Jezus był świadomy tego, że może być wzięty za hochsztaplera, za tego, który uzurpuje sobie tytuł króla i pana, ale on wiedział, że jest królem. On wiedział, że jest panem. On wiedział, że on jedynie ma moc zwyciężenia tych, którzy przeciwstawiają się Panu Bogu. Ma moc przezwyciężenia demona w kosmicznej walce. Ma moc zwyciężenia wszystkich trudności i problemów. Dlatego wjechał na osiołku jako król, żeby objąć panowanie, żeby zająć się swoimi podwładnymi. I oczywiście to jego panowanie przerodziło się w zejście na najbardziej mroczne tereny serca ludzkiego, po to, żeby te tereny zostały rozświetlone Jego miłością, oczyszczone Jego krwią i przezwyciężone zwycięstwem na krzyżu, z której śmierci zrodziło się życie dla nas wszystkich.